Sponsorem programu są młyny zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
Z czym się pani kojarzą święta wielkanocne?
No na pewno z baziami, <laughs> no i ze zmartwychwstaniem Chrystusa przede wszystkim.
Dzień dobry, Telewizja Master. Z czym się panią kojarzą święta wielkanocne?
Z jajkami, kurczakami.
A jakie znacie tradycje?
Aha, nie.
Chodzenie z koszykiem do kościoła.
Z jajami, z jajkami.
Święta wielkanocne? Ja wiem. No przynajmniej raz w roku jest, są te święta, przynajmniej jakoś tak w, w domu jest wesele i w ogóle.
A jakie znasz tradycje wielkanocne?
No śmigus dyngus. Co tam jeszcze jest? No nie wiem, trzeba pomyśleć, co tam jeszcze więcej jest.
Czym z odpoczynkiem i dużo roboty przed świętami, dużo pracy oczywiście, a to jest najpiękniejszy odpoczynek.
Święta Wielkanocne, przede wszystkim to jest duża uroczystość, bo to jest narodzenie Zmartwychwstania Chrystusa. A poza tym święcenie jajka, mszą ranną, to jest najbardziej, uważam. Dziękuję.
Przede wszystkim z miłymi spotkaniami rodzinnymi, z tradycjami, dyngus, dzielenie się jajkiem, spotkania w rodzinie z, z, z bliskimi. Przede wszystkim to, miła atmosfera.
Święta wielkanocne kojarzą mi się z rodziną, szczególnie ze świętami rodzinnymi, przyjazdami, a także ze świętami kościelnymi, ponieważ jest to święto religijne także, święto Zmartwychwstania Pana.
Znaczy nie mam takich szczególnych skojarzeń. Znaczy przede wszystkim dzień wolny od pracy.
No i jakieś tam rodzinne spotkania.
No przede wszystkim w gronie rodzinnym, w domu. No i przede wszystkim muszę spełnić podstawowy obowiązek, yy, odwiedzić swoją mamę. Pierwszy dzień świąt, a jeszcze żyjąca, osiemdziesiąt sześć lat.
Dzień dobry, telewizja Master. Z czym się Państwu kojarzą święta wielkanocne?
Z jajkami. I z dyngusem.
Ze święconym jajkiem, <laughs> ze spotkaniem rodzinnym. No i w ogóle no, z przebudzącą się przyrodą do życia.
Z czymś, z jajkami, koszyczek, oświęcenie, kiełbasa, no, nastrój świąteczny, wszystko co jest.
Z, rodzinną, z rodzinnym śniadaniem, z dzieleniem się jajkiem. Z świngusem dyngusem.
Tradycja święconego jajka, zmartwychwstanie.